Lekki krążownik Emden wszedł w skład niemieckiej floty w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym. Zbudowany w Gdańsku okręt był jedną z sześciu jednostek typu Königsberg. Dziesięć dział kalibru sto pięć milimetrów oraz dwie wyrzutnie torpedowe poparte dwudziestoczterowęzłową prędkością stanowiły główne atuty krążownika. Latem tysiąc dziewięćset czternastego roku Emden dołączył do zespołu dalekowschodniego, którego główną siłę stanowiły pancerne krążowniki Scharnhorst i Gneisenau. Jednakże już w lipcu Emden został jedynym krążownikiem zespołu. Pozostałe okręty albo krążyły po południowym Pacyfiku, albo wracały do bazy na podmianę. Po otrzymaniu trzydziestego pierwszego lipca wiadomości o wybuchu wojny, dowódca Emdena, komandor Müller, zdecydował o wyjściu w morze celem atakowania brytyjskich jednostek na wodach Dalekiego Wschodu. Okręt opuścił bazę już tego samego wieczora. drugiego sierpnia Müller odebrał wiadomość o wojnie z Rosją, a następnego dnia także o konflikcie z Francją. Przy takiej mnogości wrogów łupów nie mogło zabraknąć. I nie zabrakło. Już wkrótce w cieśninie koreańskiej Niemcy opanowali nowiutki rosyjski parowiec Riazań. Odprowadzony do chińskiego Tsingtao, statek szybko rozpoczął służbę jako niemiecki krążownik pomocniczy Kormoran. piątego sierpnia Emden otrzymał rozkaz dołączenia do eskadry w porcie Pagan. Dowódca całości admirał von Spee planował zaatakować alianckie statki na Oceanie Indyjskim, bądź też via Horn przedrzeć się do Vaterlandu. W związku jednak z bardzo niepewną postawą Japonii na dopracowanie żadnego z tych planów nie starczyło już czasu. trzynastego sierpnia okręty opuściły Pagan, kierując się ku południowemu Pacyfikowi. Ich dalsze losy opowiedzieliśmy już w kronice numer trzydzieści pod tytułem Dalekowschodnia Eskadra. Link do niej znajdziecie na końcu tego filmu. Następnego dnia Emden na rozkaz von Spee odłączył od eskadry, idąc w stronę Oceanu Indyjskiego. Cel wyprawy samotnego krążownika był oczywisty. Już dziewiątego września krążownik napotkał swą kolejną ofiarę, grecki węglowiec Pontoporos. Uzupełniono zdobycznym węglem własne ładownie, a oprócz tego zyskano sojusznika. Grecki kapitan za duże pieniądze zgodził się służyć Niemcom jako ruchomy magazyn węgla. W następnych dniach ofiarą korsarza padło aż pięć brytyjskich frachtowców. Systematycznie uzupełniając zapasy węgla z przepastnych ładowni Pontoporosa, Müller kontynuował rajd. Znaczona kolejnymi ofiarami droga Emdena prowadziła przez Zatokę Bengalską, archipelag Garda i okolice Cejlonu, aż wreszcie okręt zbliżył się do Półwyspu Malajskiego.
Niemieckie sukcesy zaalarmowały wreszcie aliantów. Sieć wokół niespodziewającego się niczego Emdena zaciskała się powoli, lecz nieuchronnie. Inicjatywa należała jednak wciąż do Niemców. dwudziestego ósmego października okręt zbliżył się do malajskiego portu Penang, w którym stał rosyjski krążownik Żemczug. Rosjanie byli święcie przekonani, że nadciągający, a nie niosący żadnej bandery, okręt jest brytyjski, w związku z czym wachta nie podniosła alarmu. Kiedy niby Brytyjczycy znajdowali się zaledwie o milę, w górę poszła niemiecka bandera, a zaledwie po kilkunastu dalszych sekundach ku zaskoczonym Rosjanom pomknęła torpeda. Z takiej odległości nie mogło być mowy o pudle. Torpeda trafiła w rufową część Żemczuga, zalewając maszynownię. Emden zbliżył się na trzysta metrów, otwierając ogień, po czym wszedł do portu, ustawił się burtą do płonącego okrętu i wystrzelił do niezdolnego już do walki nieprzyjaciela kolejną torpedę. To wystarczyło, aby Żemczug poszedł na dno. Z trzystu czterdziestoosobowej załogi zginęło dziewięćdziesięciu jeden ludzi, a stu sześciu odniosło rany. Niemcy zaczęli opuszczać szalupy, aby siłą przejąć teraz znajdujący się w porcie brytyjski frachtowiec Glenturret. Przeszkodziło im w tym pojawienie się francuskiego niszczyciela Mousquet, który odważnie zaatakował dużo silniejszego przeciwnika. Nastąpiła krótka, ale za to bardzo intensywna wymiana ognia, po czym dzielny okręt podzielił los Żemczuga. Ostatecznie Miller zrezygnował ze zdobycia Glenturret. Podjął z wody rozbitków, po czym pospiesznie poszedł na północ. Dalsza droga prowadziła wzdłuż południowych wybrzeży Sumatry, po czym na wysokości cieśniny Sunda okręt skręcił na południowy zachód, idąc ku Wyspom Kokosowym. Miller nie zdawał sobie jednak sprawy z faktu, iż aliantom udało się przewidzieć jego ruchy. Ku Wyspom Kokosowym podążały krążowniki, które w akcie desperacji opuściły eskortowany przez siebie konwój. dziewiątego listopada o szóstej rano Emden rzucił kotwicę w pobliżu Port Refuge na wyspie Direction. Zamiarem Millera było zniszczenie brytyjskiego kabla telekomunikacyjnego oraz lokalnej radiostacji. Na ląd zeszła czterdziestosześcioosobowa grupa dywersyjna dowodzona przez pierwszego oficera Mücke. Przed zniszczeniem radiostacji Brytyjczycy zdążyli jednak wysłać wiadomość. Niezidentyfikowany okręt u wejścia do portu. Odebrał ją znajdujący się zaledwie o pięćdziesiąt trzy mile australijski krążownik Sydney, uzbrojony w osiem dział sto pięćdziesiąt dwa milimetry oraz dwie wyrzutnie torpedowe. Okręt miał znaczną przewagę nad Emdenem. Czy potrafi ją tylko wykorzystać?
O dziewiątej trzydzieści na pokładzie niemieckiego okrętu zidentyfikowano zbliżającą się jednostkę jako idący z dużą szybkością okręt. Nie było czasu, aby poczekać na powrót grupy dywersyjnej. Tym samym krążownik szykował się do bitwy pozbawiony części załogi. Pospiesznie podniesiono kotwicę, ruszając całą naprzód na północny zachód, na co liczył Müller w starciu z wyraźnie silniejszym przeciwnikiem. W swym późniejszym raporcie kapitan pisał: Chciałem spowodować ogniem artyleryjskim takie uszkodzenia u przeciwnika, aby zredukować jego szybkość. To dałoby mi dobrą okazję do wystrzelenia torped. Tymczasem nadciągający od północy Sydney szedł ostro na zbliżenie. Po dojściu na osiem tysięcy siedemset metrów australijski krążownik ustawił się burtą do swojego przeciwnika. W tym momencie Niemcy otworzyli ogień, nakrywając cel już w trzeciej salwie. Na razie wszystko przebiegało zgodnie z planem Müllera. Australijscy artylerzyści byli jednak równie dobrze wyszkoleni, a przy tym mieli działa znacznie większego kalibru. Salwa po salwie trafiała niemiecki okręt, niosąc śmierć i zniszczenie. Jedyną szansą Emdena było teraz podejście jak najbliżej przeciwnika, aby pociski kalibru sto pięć milimetrów miały większą siłę rażenia. Krótszy dystans dawał także możliwość ataku torpedowego. Artyleria Sydney czyniła jednak coraz poważniejsze spustoszenia. Wkrótce rozbity ster spowodował konieczność kierowania Emdenem za pomocą obrotów śrub. Padało coraz więcej niemieckich marynarzy, a ogień słabł coraz bardziej. Po raz drugi Müller podjął próbę zbliżenia się celem wystrzelenia torped, ale większa szybkość Sydney nie pozwoliła na taki manewr. Rozbijany systematycznie Emden nie miał już szans na kontynuowanie walki. W tej sytuacji Niemcom pozostało tylko wyprowadzić okręt na mieliznę wyspy Północny Keeling. Około południa Sydney zasygnalizował: czy się poddajecie? Odpowiedzi nie było. Dowodzący australijskim krążownikiem kapitan Glossop nie mógł wiedzieć, że niemiecka książa sygnałowa została zniszczona w boju. Kolejne pociski poszybowały ku kompletnie rozbitemu Niemcowi i dopiero podniesienie białej flagi wstrzymało ogień. Australijczycy wiwatowali na widok płonącego, bezbronnego już przeciwnika. Łącznie na Emdenie straciło życie stu trzydziestu czterech ludzi, a sześćdziesięciu pięciu odniosło rany. Straty na lekko tylko uszkodzonym Sydneyu były bez porównania mniejsze, odpowiednio trzech zabitych i trzynastu rannych. Różnica kalibru dział oraz grubości opancerzenia okazała się nie do pokonania. Glossop skierował okręt ku wyspie Direction, ale ku swemu zaskoczeniu nie zastał tam żadnego Niemca.
W tym stanie rzeczy powrócił dziesiątego listopada pod wrak Emdena, skąd zdjął pozostających wciąż na nim rozbitków, przewożąc ich do Colombo. A co stało się z grupą pierwszego oficera Mückego? Obserwował on walkę i szybko zdał sobie sprawę, jak musi się zakończyć. Obsadziwszy szalupy, podpłynęli pod zakotwiczony w pobliżu dziewięćdziesięciosiedmiometrowy szkuner Ayesha i opanowali go. Pomimo kiepskiego stanu żaglowca, marynarzom udało się dopłynąć do Padangu na Sumatrze. Stamtąd popłynęli do okupowanej przez Turków Hodejdy w Jemenie, aż wreszcie w czerwcu tysiąc dziewięćset piętnastego roku dotarli do Konstantynopola. Byli wśród sojuszników.